Kiedy tata się ponownie ożenił, miałem zaledwie siedemnaście lat. Wciąż próbowałem uporać się ze śmiercią mamy, która odeszła po długiej i okrutnej chorobie. Nasz dom w Krakowie już nie był tym samym miejscem, a pojawienie się macochy tylko wszystko jeszcze bardziej pogorszyło. Ale to, co naprawdę mnie naznaczyło, to nie była jej obecność, to było zachowanie, jakie zaczęła wobec mnie prezentować. Na początku były to tylko spojrzenia, które udawałem, że nie zauważam. Zbyt długie uśmiechy, dziwne komentarze o tym, jak szybko dorastam. Myślałem, że to przesada z mojej strony, w końcu byłem jeszcze osłabiony po stracie mamy. Ale oznaki stawały się coraz bardziej wyraźne. Znajdowała wymówki, żeby zostać ze mną sam na sam. Kiedy tata wychodził do pracy w fabryce Nowej Huty, pojawiała się w moim pokoju, mówiła, że chce porozmawiać, ale rozmowy zawsze schodziły na insynuacje. Pewnego razu położyła rękę na moim ramieniu i powiedziała cicho, już nie jesteś chłopcem. Zamarłem. Były noce, kiedy pojawiała się w korytarzu w koszuli nocnej, wymyślając, że słyszała hałasy i że się boi. Siadała zbyt blisko mnie na kanapie, pochylała się w sposób, którego nie chciałem widzieć. Unikałem jej. Uciekałem. Ale ona nie przestawała. Mieszkaliśmy w bloku przy ulicy Dietla, gdzie każdy każdego znał. Nasze ściany były cienkie jak papier, ale nikt nie słyszał tego, co się działo w naszym mieszkaniu. Albo udawali, że nie słyszą. W Polsce z takimi sprawami się nie mówiło głośno. Presja we mnie rosła. Nie miałem z kim rozmawiać. Moi koledzy z liceum Sobieskiego nigdy by nie uwierzyli. A tata, cóż, tata był oślepiony miłością. Widział w niej nową szansę na szczęście po latach samotności. Pamiętam ten wieczór w grudniu, kiedy spadał śnieg za oknem. Tata poszedł na drugą zmianę, ona znowu przyszła do mojego pokoju. Tym razem była bardziej odważna. Usiadła na moim łóżku i zaczęła opowiadać o swojej pierwszej miłości, o tym, jak to jest być z młodym mężczyzną. Jej ręka wędrował po mojej nodze, a ja czułem, jak mój żołądek się zaciska. Wiesz, Marcin, powiedziała, patrząc mi prosto w oczy, niektórzy chłopcy w twoim wieku już wiedzą, czego chcą. Jej głos był miękki, ale w jej spojrzeniu było coś drapieżnego. A ty? Czy już wiesz? Wyskoczyłem z łóżka jak oparzony. Pobiegłem do kuchni, ale ona poszła za mną. Stała w progu, uśmiechając się tym swoim dziwnym uśmiechem. Nie musisz się wstydzić, szeptała. To naturalne. Tej nocy nie zmrużyłem oka. Leżałem w łóżku, słuchając, jak chodzi po mieszkaniu, jak przygotowuje się do snu w sypialni, którą dzieliła z tatą.
Myślałem o mamie, o tym, co by Y powiedziała, gdyby wiedziała. Mama zawsze mówiła, że mam być silny, że mam chronić siebie i nasze rodzinne wartości. Następnego dnia w szkole nie mogłem się skupić na lekcji polskiego. Pani Kowalska czytała Wesele Wyspiańskiego, a ja myślałem tylko o tym, jak bardzo chciałbym, żeby to wszystko było tylko koszmarem. Moi koledzy żartowali sobie z dziewczyn, a ja siedziałem cicho, czując się jak więzień we własnym domu. Dni mijały, a sytuacja stawała się coraz gorsza. Ona stawała się coraz śmielsza, a ja coraz bardziej bezradny. Aż wreszcie postanowiłem, że muszę powiedzieć prawdę. Muszę powiedzieć tacie, co się dzieje, zanim będzie za późno. Nie wiedziałem wtedy, że ta decyzja zmieni moje życie na zawsze. Zebrałem się na odwagę i usiadłem z tatą w salonie. Był zmęczony po pracy, pił herbatę z cukrem, jak zawsze po swojej zmianie. Powiedziałem mu wszystko, o spojrzeniach, o dotykach, o insynuacjach. Trzęsłem się, kiedy mówiłem, ale byłem szczery. Chciałem tylko, żeby mnie wysłuchał, żeby mi uwierzył. Siedział w milczeniu przez kilka sekund, wpatrując się w swoje dłonie popłamione olejem z fabryki. Potem parsknął gorzkim śmiechem. Powiedział, że wymyślam historię, bo nie akceptuję jego nowej żony. Że jestem niewdzięczny, problematyczny i że chcę tylko zepsuć mu życie. Moje serce pękło tam i wtedy. Próbowałem nalegać, przysiągłem na pamięć mamy, że to prawda. Ale on wstał, wściekły, krzycząc, że nie pozwoli na pomówienia we własnym domu. Nigdy wcześniej nie widziałem takiego spojrzenia w jego oczach, to nie była tylko złość, to była pogarda. Jak możesz tak mówić o Beacie? Krzyczał, uderzając pięścią w stół. Ona próbuje być dla ciebie dobra, a ty, ty robisz z niej jakąś zboczeńcę. Płakałem i błagałem, żeby mi uwierzył. On krzyczał, że jestem ciężarem, że od śmierci mamy tylko sprawiam problemy. Że jego nowa żona to jedyna osoba, która wnosi szczęście do tego domu. Beata mi powiedziała, że próbujesz na nią najeżdżać, warknął przez zęby. Że zachowujesz się wobec niej nieprzyzwoicie. A teraz próbujesz obrócić kota ogonem? Świat zawirował wokół mnie. Ona już go przygotowała. Już zasiała nasiona podejrzeń przeciwko mnie. Byłem jak w pułapce. Dyskusja szybko się nasiliła. Ja płakałem i błagałem, żeby mi uwierzył. On krzyczał, że jestem tylko problemem, od kiedy skończyłem piętnaście lat. Aż przyszedł ostateczny wyrok. Jeśli będziesz dalej opowiadał te kłamstwa, możesz się stąd wynosić już teraz. Nie chcę cię więcej w moim domu. W szoku zapakowałem plecak na prędce. Wziąłem kilka ubrań, zdjęcie mamy i kilkaset złotych, które oszczędzałem z kieszonkowego. Wyszedłem, słysząc, jak drzwi zatrzaskują się za mną.
W tej chwili zrozumiałem, że straciłem nie tylko dom, ale też ojca. Na klatce schodowej spotkałem panią Nowak z trzeciego piętra. Spojrzała na mój plecak i zapłakane oczy, ale nic nie powiedziała. W naszym bloku wszyscy wiedzieli wszystko o wszystkich, ale nikt nie chciał się mieszać w cudze problemy. Szedłem ulicami Krakowa z plecakiem na plecach, nie wiedząc, gdzie pójść. Był styczeń, śnieg padał gęsto, a ja miałem na sobie tylko kurtkę jesienną. Myślałem o mamie, o tym, jak zawsze mówiła, że rodzina to najważniejsze. Ale gdzie była teraz moja rodzina? Wtedy przypomniałem sobie o niej, ciocia Marta, siostra mamy. Mieszkała w Nowej Hucie, w bloku podobnym do naszego. Zawsze była jak drugie serce mamy. Kiedy mama chorowała, ciocia przychodzi każdy dzień, pomagała, gotowała, siedziała przy łóżku. Może ona mi uwierzy. Może ona mnie zrozumie. Autobus pięćset dwa wiózł mnie przez miasto, które nagle wydało się obce i wrogie. Ludzie wracali z pracy, wszyscy mieli gdzie iść, wszyscy mieli swoje domy. A ja siedziałem z plecakiem, marząc tylko o tym, żeby ktoś mnie wysłuchał. Gdy dotarłem pod blok ciotki, było już ciemno. Schodziłem po schodach, czując, jak kolana mi drżą. Co jeśli ona też mi nie uwierzy? Co jeśli zostanę sam na ulicy? Zadzwoniłem do drzwi. Ciocia Marta otworzyła w szlafroku, z herbatą w ręku. Gdy mnie zobaczyła, z plecakiem i zapłakanymi oczami, nie zadała żadnych pytań. Po prostu mnie objęła. Powiedziała, że mama byłaby dumna, że szukam schronienia u niej. Ciocia Marta przyjęła mnie z otwartymi ramionami. Kiedy dotarłem do jej drzwi z czerwonymi oczami i plecakiem na plecach, nie zadawała pytań. Po prostu mnie objęła. Powiedziała, że mama byłaby dumna z tego, że szukam u niej schronienia. W jej domu znalazłem spokój, ale też puste. Noce były długie i często budziłem się ze złością, pamiętając scenę, gdy tata mnie wyrzucił. Jego twarz, gdy nazywał mnie kłamcą, nigdy nie opuściła mojej głowy. Mieszkanie ciotki było małe, ale ciepłe. Miała jeden pokój więcej, który służył jako pracownia, była krawcową i szyła dla ludzi z osiedla. Urządziła mi tam prowizoryczne łóżko, powiedziała, że to mój kąt, dopóki nie stanę na własnych nogach. Wiesz, Marcin, mówiła wieczorami przy herbacie, twoja mama zawsze mówiła, że jesteś silny. Że przetrwasz wszystko. Jej głos był kojący, ale w oczach widziałem smutek. Ona też straciła siostrę, a teraz musiała wychowywać jej syna. Ciocia pomogła mi skończyć liceum.
Chodziłem do tej samej szkoły, ale wszystko się zmieniło. Moi koledzy pytali, dlaczego się przeprowadziłem. Mówiłem, że rodzinne sprawy, że tata potrzebuje przestrzeni. Nikt nie dociekał, ale widziałem w ich oczach ciekawość. Pani Kowalska, nauczycielka polskiego, zauważyła, że się zmieniłem. Po lekcji zatrzymała mnie i zapytała, czy wszystko w porządku. Chciałem jej powiedzieć prawdę, ale słowa uwięzły mi w gardle. Jak można wyjaśnić, że własny ojciec nie uwierzył, że his żona próbowała mnie uwieść? Zacząłem pracować po szkole. Najpierw w sklepie spożywczym pana Krzysztofa przy ulicy Czyżewskiego, potem w magazynie fabryki. Ciężka praca, ale uczciwe pieniądze. Każdy grosz liczył się, gdy chciałem być niezależny. Ciocia nigdy nie brała ode mnie pieniędzy za mieszkanie, ale ja zostawiałem je na stole w kuchni. Na prąd, mówiłem. Ona się uśmiechała i chowała banknoty do słoika na herbatniki. Weekendy spędzałem, pomagając jej w szyciu. Uczyłem się, jak zrobić guzik, jak prasować, jak dopasować materiał. Te spokojne chwile były jedynym czasem, gdy nie myślałem o tamtej nocy, gdy tata mnie wyrzucił. Pamiętasz, jak mama uczyła cię robić pierogi? Pytała ciocia podczas jednej z takich sobót. Pamiętałem. Mama miała cierpliwe ręce i zawsze mówiła, że jedzenie zrobione z miłością smakuje najlepiej. Czasami, idąc ulicą, widziałem tatę. Raz był na bazarze w Nowej Hucie, kupował warzywa. Postarzał się, włosy mu posiwiały. Nasze oczy się spotkały na chwilę, ale on odwrócił głowę. Serce mi się ścisnęło, ale poszedłem dalej. Po maturze dostałem pracę w firmie kurierskiej. Jeździłem po całym Krakowie, znałem każdą uliczkę, każdy zaułek. Pieniądze pozwoliły mi wynająć małe mieszkanie w Podgórzu. Było maleńkie, ale moje. Nigdy nie przestałem odwiedzać cioci Marty. Przychodziłem w niedzielę, przynosiłem jej kawę i ciasta z cukierni. Opowiadała mi o mamie, o tym, jakie były dzieciństwo, jakie miały marzenia. Pięć lat minęło, ale rana nie zagojona się. Wspomnienie tej niesprawiedliwości płonęło we mnie jak ukryty żar. Chciałem zemsty. Nie dlatego, że byłem okrutny, ale dlatego, że potrzebowałem, żeby tata zobaczył prawdę, którą odmówił zobaczyć. Pracowałem ciężko, oszczędzałem, budowałem swoje życie. Ale w głębi serca wciąż byłem tym siedemnastoletnim chłopcem, który płakał w pokoju swojego ojca, błagając, żeby mu uwierzył. I pewnego dnia los dał mi tę szansę na sprawiedliwość, której szukałem. Na imprezie miejskiej zobaczyłem ją ponownie. To samo macocha. Czas minął, ale jej uśmiech wciąż był naładowany tą samą złośliwością. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, podeszła bez strachu. Jak długo, wyglądasz inaczej. Prawdziwy mężczyzna teraz. Była to sobotnia zabawa w Domu Kultury w Nowej Hucie.
Przyszedłem z kolegami z pracy, Pawłem i Tomkiem. Oni flirtowali z dziewczynami przy barze, a ja stałem z piwem w ręku, obserwując tłum. I wtedy ją zobaczyłem. Beata. Po pięciu latach wyglądała inaczej, włosy krótsze, makijaż bardziej wyrazisty, ale te oczy, te same drapieżne oczy, które pamiętałem z tamtych nocy w naszym mieszkaniu. Podeszła pewnie, jakby te lata nie minęły, jakby nie pamiętała, co się stało. Miała na sobie czerwoną sukienkę, za krótką jak na kobietę po czterdziestce, ale ona zawsze lubiła przyciągać wzrok. Marcin, powiedziała, uśmiechając się tym samym sposobem co wtedy. Nie poznałabym cię. Jaki z ciebie przystojny mężczyzna. Poczułem, jak krew mi się gotuje, ale udawałem obojętność. Uśmiechnąłem się lekko, jakby mi to nie przeszkadzało. W środku mój umysł już pracował. Jeśli kiedyś ona mnie ścigała, teraz to ja miałem zamiar wykorzystać jej własną grę przeciwko niej. Beata, odpowiedziałem spokojnie. Też wyglądasz znajomo. Zaśmiała się, dotykając mojego ramienia. Ten sam gest, który pamiętałem z tamtych dni. Mieszkasz sam teraz? Słyszałam, że już nie z tatą. Więc wiedziała. Oczywiście, że wiedziała. W takich miejscach jak nasze osiedle wszyscy wszystko wiedzieli o wszystkich. Mam własne mieszkanie w Podgórzu, powiedziałem. A ty? Jak tam z tatą? Jej twarz się zachmurzyła na chwilę. Różnie bywa. Wiesz, jak to jest. Czasami mężczyźni w tym wieku stają się trudni. Muzyka grała głośno, stare polskie przeboje, które wszyscy znali. Para przy nas tańczyła do Kocham cię jak Irlandię Budki Suflera. Normalny sobotni wieczór dla wszystkich innych. Ale dla mnie to był początek czegoś, na co czekałem pięć lat. Może porozmawiamy gdzie indziej, zaproponowała, pochylając się bliżej. Za głośno tutaj. Wyszliśmy na balkon. Zimne powietrze uderzyło nas, ale ona stanęła blisko, bardzo blisko. Pachniała tanimi perfumami i papierosami. Tęskniłam za tobą, powiedziała cicho, patrząc mi w oczy. Za naszymi rozmowami. Naszymi rozmowami? Zapytałem, udając zdziwienie. Wiesz, o czym mówię. Jej ręka znalazła się na mojej klatce piersiowej. Byłeś taki młody wtedy. Ale teraz, teraz jesteś mężczyzną. Stałem spokojnie, pozwalając jej mówić. Każde słowo to był kolejny gwóźdź do jej trumny. Zapisywałem to wszystko w pamięci. Twój tata nie rozumie młodych ludzi, kontynuowała. Nie rozumie potrzeb. Ale ja rozumiem. Tak sądzisz? Zapytałem cicho. Wiem.
Jej palce przesuwały się po mojej kurtce. Może moglibyśmy się spotkać. Porozmawiać o starych czasach. W środku śmiałem się gorzko. Starych czasach. Jakby to były miłe wspomnienia, a nie koszmary, które dręczyły mnie przez lata. Dlaczego nie, odpowiedziałem w końcu. Mam teraz czas. Jej oczy zabłysły. Myślała, że wygrała. Że po pięciu latach w końcu mnie złamała. Nie wiedziała, że to ja teraz kierowałem tą grą. Wymieniliśmy numery telefonów. Jej palce musnęły moje, gdy wręczała mi karteczkę z numerem. Zadzwoń jutro, szepnęła. Twój tata jedzie w poniedziałek w delegację do Warszawy. Więc nadal mieszkała z nim. Nadal była jego żoną. A on nadal nie wiedział, kim naprawdę była. Wróciłem do środka, gdzie Paweł i Tomek wciąż próbowali podrywać dziewczyny. Gdzie znikałeś? Zapytał Paweł. Spotkałem starego znajomego, odpowiedziałem, chowając karteczkę do kieszeni. Tej nocy nie mogłem zasnąć. Leżałem w swoim małym mieszkaniu, patrząc w sufit i myśląc o tym, co miało się wydarzyć. Przez pięć lat czekałem na sprawiedliwość. Teraz los dał mi szansę na zemstę. Tego popołudnia byliśmy w jej i mojego taty domu. Wiedziałem, że tata pojechał służbowo i że nie wróci wcześnie. Przynajmniej tak sądziła Beata. Przez tydzień wymienialiśmy wiadomości. Ona była coraz śmielsza, coraz bardziej bezpośrednia. Pisała rzeczy, których nie zrobiłaby, gdyby wiedziała, co naprawdę planuje. Każda jej wiadomość to był kolejny dowód na to, jaką była osobą. Marcin, myślę o tobie cały czas, pisała w środę. Pamiętasz, jak byłeś młodszy? Już wtedy wiedziałam, że będziesz wyjątkowy. W piątek, twój tata jedzie w poniedziałek rano. Moglibyśmy spędzić trochę czasu razem. Tylko my dwoje. Odpowiadałem ostrożnie, dając jej nadzieję, ale nie za dużo. Musiała myśleć, że to była jej idea, jej inicjatywa. W poniedziałek rano zadzwoniła. Przyjdź po południu, szeptała do słuchawki. Około trzeciej. Będę na ciebie czekać. Poszedłem. Nie z pożądania, z zemsty. Dom wyglądał tak samo jak pięć lat temu. Te same meble, te same zasłony, które pamiętałem z dzieciństwa. Jedyne, co się zmieniło, to zdjęcia. Zniknęły wszystkie fotografie mamy. Zostały tylko ona i tata z ich ślubu. Otworzyła drzwi w szlafroku. Jedwabnym, drogim, pewnie prezencie od taty. Wejdź szybko, powiedziała, rozglądając się po klatce schodowej. Żeby sąsiedzi nie widzieli. W salonie pachniało jej perfumami i świeczkami. Przygotowała się na tę chwilę jak na romantyczną randkę.
Śmieszne i żałosne jednocześnie. Napij się czegoś? Zapytała, nalewając sobie wina. Mam dobre węgierskie. Nie, dziękuję, odpowiedziałem, siadając na kanapie. Tej samej kanapie, na której kiedyś siadała zbyt blisko mnie, gdy byłem jeszcze dzieckiem. Usiadła obok, bardzo blisko. Jej udo dotykało mojego. Tyle lat minęło, westchnęła. A ja wciąż pamiętam tamte chwile. Jakie chwile? Zapytałem, chociaż doskonale wiedziałem. Nie udawaj, zaśmiała się, kładąc rękę na mojej nodze. Byłeś taki słodki. Taki niewinny. Ale widziałam w twoich oczach ciekawość. Jej ręka przesuwała się wyżej. Chciałeś tego tak samo jak ja. Tylko byłeś za młody, żeby to zrozumieć. To było to. Przyznała się. Powiedziała na głos to, czego tata nigdy nie chciał słyszeć. Twój tata nigdy by tego nie zrozumiał, kontynuowała, pochylając się bliżej. On jest taki, staromodny. Ale my rozumiemy się, prawda? Jej usta były centymetry od moich, gdy usłyszeliśmy klucz w zamku. Zamarła. To niemożliwe, wyszeptała. Miał wrócić wieczorem. Ale ja wiedziałem, że to możliwe. Zadzwoniłem do niego rano, udając, że dzwonię z biura kurierskiego. Powiedziałem, że mam dla niego pilną przesyłkę i że muszę ją dostarczyć do domu przed czwartą. Drzwi się otworzyły. Tata wszedł do przedpokoju, niosąc teczkę i małą walizkę. Beata, zawołał. Jestem. Delegacja została odwołana. Jego kroki na korytarzu. Zbliżał się do salonu. Beata próbowała się odsunąć, ale było za późno. Tata stanął w progu i zobaczył wszystko, ona w szlafroku, ja na kanapie, świeczki, wino, całą tę scenę, którą tak starannie przygotowała. Nigdy nie zapomnę wyrazu jego twarzy. Najpierw niedowierzanie. Potem ból. W końcu jego ciało po prostu nie wytrzymało. Przytoczył rękę do piersi, zachwiał się i upadł na podłogę. Jego serce, które już było słabe po latach ciężkiej pracy, nie wytrzymało szoku. Beata krzyczała. Ja podbiegłem do niego. Po raz pierwszy od lat zobaczyłem człowieka, który kiedyś był moim bohaterem, całkowicie złamanego. Krzyczałem o pomoc, ale w głębi duszy wiedziałem, to była prawda eksplodująca w jego twarzy w najokrutniejszy możliwy sposób. Tata spędził tygodnie w szpitalu w Prokocimiu. Odwiedzałem go, ale nie jako skruszony syn. Szedłem tam jako ktoś, kto wiedział, że prawda wygrała. On nie potrzebował moich słów. Widział. Słyszał. Wiedział.
Karetka przyjechała w piętnaście minut. Sąsiedzi zbiegli się na korytarzu, pani Nowak, pan Kowalski z pierwszego piętra, wszyscy, którzy przez lata udawali, że nie słyszą, co dzieje się w naszym mieszkaniu. Teraz wszyscy chcieli zobaczyć dramat. Paramedycy pracowali nad tatą na podłodze w salonie. Beata stała w kącie, otulona płaszczem, który szybko zarzuciła na szlafrok. Jej makijaż rozmazał się od łez, ale nie płakała z miłości. Płakała ze strachu. Co się stało? Pytał jeden z ratowników medycznych. Zawał, odpowiedziałem. Wszedł do domu i jego serce nie wytrzymało. Lekarz w szpitalu powiedział mi później, że to był rozległy zawał mięśnia sercowego. Silny stres, wyjaśniał. Coś musiało go bardzo wstrząsnąć. Tak, wstrząsnęło. Pierwsze dni po ataku tata leżał nieprzytomny. Siedziałem przy jego łóżku, patrząc na tego człowieka, który kiedyś był moim bohaterem. Teraz wyglądał tak stary, tak kruchy. Aparaty monitorujące jego serce piszczały równomiernie. Beata przychodziła rzadko. Kiedy już się pojawiła, stała daleko od łóżka, mówiła cichym głosem z pielęgniarkami. Nigdy nie zostaliśmy sami w pokoju, ona pilnowała, żebym nie mógł niczego więcej powiedzieć tacie. Ale nie musiałem nic mówić. Gdy się w końcu obudził, jego pierwsze spojrzenie padło na mnie. W jego oczach nie było gniewu. Była tam pustka. I coś, czego nie widziałem od lat, żal. Marcin, wyszeptał pierwszego dnia, gdy odzyskał przytomność. To było wszystko. Tylko moje imię. Ale sposób, w jaki je wypowiedział, mówił wszystko. Doktor Wiśniewski, główny kardiolog, rozmawiał ze mną na korytarzu. Pański ojciec potrzebuje spokoju, mówił. Żadnych stresów, żadnych emocji. Jego serce jest bardzo słabe. Ale spokoju już nie było. Prawda była na powierzchni i nie dało się jej ukryć. Drugi tydzień w szpitalu tata zaczął mówić więcej. Ale nie o tym, co się stało. Mówił o mamie, o tym, jak się poznali, jak byłem małym chłopcem. Jakby próbował wrócić do czasu, gdy wszystko było prostsze. Pamiętasz, jak uczyłem cię jeździć na rowerze? Zapytał któregoś popołudnia. Biegałem za tobą po całym planty, żebyś nie upadł. Pamiętałem. To było zanim mama zachorowała, zanim wszystko się zmieniło. Twoja mama zawsze mówiła, że jesteś podobny do mnie, kontynuował, patrząc w sufit. Uparty. Ale uczciwy. Uczciwy.
Po raz pierwszy od lat powiedział o mnie coś pozytywnego. Beata przestała przychodzić do szpitala pod koniec drugiego tygodnia. Pielęgniarka powiedziała mi, że dzwoniła i mówiła, że jest chora. Ale widziałem ją wcześniej na przystanku autobusowym, zdrową jak ryba, z walizką w ręku. Uciekała. Wiedziała, że wszystko się skończyło. Po miesiącu tata wyszedł ze szpitala. Wrócił do pustego mieszkania, Beata zabrała swoje rzeczy i zniknęła. Nie zostawiła nawet kartki. Pierwszego dnia po jego powrocie przyszedłem go odwiedzić. Siedział w fotelu, patrząc w okno na osiedle, gdzie dorastałem. Nie przeproszę cię, powiedział, nie odwracając głowy. Nie oczekuję przeprosin, odpowiedziałem. Ale powinienem był ci uwierzyć. To była najbliższa przeprosinami, jaką kiedykolwiek dostałem. I wystarczyło mi to. Nigdy więcej nie nazwał mnie kłamcą. Ale też nigdy nie poprosił, żebym do niego wrócił. Milczenie między nami było ciężkie, naładowane wszystkim, co zostało w tyle. Nadal żył sam w tym mieszkaniu, gorzki i stary przed czasem. A ja prowadziłem swoje życie z sercem lżejszym niż przez ostatnie pięć lat. Nie czułem przyjemności z tego, co się stało. Czułem sprawiedliwość. Życie zajęło się pokazaniem mu błąd, który kosztował nas nasze relacje. Dzisiaj, patrząc wstecz, myślę, może wszystko mogłoby potoczyć się inaczej, gdyby mi uwierzył, gdy najbardziej tego potrzebowałem. Ale w końcu prawda zawsze znajduje sposób, żeby wyjść na światło dzienne.